Słuchajcie, ziomki. Jest tak, sprawa wygląda tak. Prosiłem was tutaj na T S A w pewnej sprawie. Gdyż wszyscy jesteście ofiarami. Tak naprawdę chodzi o to, czy mam do...
User joined your channel.
czy mam dodać disco zbroję. Dobra, dobra, poczekajcie, kurwa. Cii, kurwa! I, i dobrze, przestać. Przestać, kurwa. Przestać, kurwysyny. Dobra. Mm.
User disconnected from your channel.
Teraz y, wszyscy grzecznie kupujemy super V I P i kilofy dziesięć, dziesięć, dziesięć i kilka setów.
User entered your channel.
Tylko, tylko pamiętajcie, żeby nie przekroczyć y, ten mm, limitu. Możecie wysłać S M S-y do dwustu pięćdziesięciu złotych, czyli teraz każdy bierze telefon od mamy albo taty i wysyła S M S-y.
User entered your